Pięć sposobów według tego, co mówi Biblia, w jaki może przemawiać do ciebie Bóg. Jest to bardzo ważny temat, więc wysłuchaj tego nauczania z uwagą. Zwłaszcza jest to ważne w kontekście wchodzenia choćby w swoje osobiste powołanie i w rzeczy, które Bóg dla ciebie przygotował. Witam wszystkich serdecznie, ja nazywam się Dorian, to jest kanał Żołnierz Chrystusa. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, rozważ subskrypcję tego kanału, zostaw komentarz, łapkę w górę w celu zwiększenia zasięgów tego materiału. Zacznijmy od stwierdzenia takiego faktu, że Bóg chce mówić do człowieka. Bóg pragnie mówić do swojego stworzenia, którym my jesteśmy. Bóg pragnie się z nami komunikować. To, że my na przykład nie słyszymy Boga w swoim życiu, jest wynikiem kilku czynników. Może tak być ze względu na to, że po prostu nie potrafimy Go usłyszeć, że brak nam zdolności rozeznawania tego, w jaki sposób Bóg się z nami komunikuje. Kolejnym czynnikiem, dla którego możemy nie słyszeć Boga, jest to, że już Go usłyszeliśmy, że Bóg wymaga od nas posłuszeństwa w takich małych rzeczach, ale nam brakuje odwagi lub po prostu wiary, aby wykonać to, czego Bóg od nas oczekuje. Kolejnym takim czynnikiem może być również to, że pytamy Go o rzeczy zbyt mało istotne, zbyt mało ważne lub o takie, które zostały już określone, na przykład w Biblii, i dlatego Bóg nie odpowiada, bo oczekuje, aż my weźmiemy do ręki Jego Słowo i zaczniemy je zgłębiać, aby otrzymać odpowiedzi na swoje pytania. Czasami jest również tak, że Bóg chce do nas przemawiać, ale nie robi tego jeszcze, dlatego że uczy nas w ten sposób cierpliwości. Uczy nas wyczekiwania na Jego Słowo. Czekanie na Boga jest czymś, co doskonale rozumieli ludzie w Starym Testamencie. Panie, z rana usłyszysz mój głos. Z rana zaniosę do Ciebie modlitwę i będę czekał. Z tęsknotą czekałem na Pana, a On skłonił się ku mnie i wysłuchał mojego wołania. Oczekiwanie na słowo Pana uczy nas cierpliwości, czy też uczy nas zaufania do Boga, z czego doskonale zdawał sobie sprawę, pisząc psalmy król Dawid. I my również powinniśmy sobie z tego zdawać sprawę. I jako że już przeczytałem parę wersetów z Biblii, zacznijmy od najpowszechniejszej, że tak się wyrażę, formy przemawiania Boga, którym jest nic innego jak Biblia. W psalmie sto dziewiętnastym, wersecie sto piątym czytamy: Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłością na mojej ścieżce. Znajomość Słowa Bożego jest absolutnym fundamentem dla każdego chrześcijanina.
Prawda jest taka, że jeśli Słowo Boże będzie w tobie mieszkać obficie, jeśli będziesz przechowywał je w swoim sercu, dużo ciężej będzie ci zboczyć z drogi, którą wyznaczył dla ciebie Bóg. Dużo ciężej będzie ci zgrzeszyć przeciwko Bogu i o tym również czytamy w psalmie. Król Dawid zadaje tam takie pytanie: w jaki sposób oczyści młodzieniec swoją ścieżkę? Wtedy, kiedy zachowuje się według Twojego słowa. Dalej z kolei czytamy takie słowa: w swoim sercu zachowuję Twoje słowo, aby nie zgrzeszyć przeciwko Tobie. Jeśli Słowo Boże będzie w nas mieszkało, bardzo naturalnie oczyści się nasza ścieżka, po której Bóg chce, abyśmy chodzili. Dużo łatwiej będzie nam również dokonywać właściwych wyborów i nie zboczyć z drogi, którą wyznaczył nam Bóg. Jedne z najważniejszych decyzji życiowych w moim życiu podejmowałem po tym, kiedy Bóg przemówił do mnie przez jakiś fragment ze Słowa Bożego. I na podstawie tego fragmentu później ja tą decyzję podejmowałem. Około trzy lata temu stanęliśmy przed pewnym bardzo poważnym wyzwaniem finansowym razem z moją żoną. Wiązało się to z tym, że pracowałem wtedy tylko ja. Nasza córka kończyła pierwszy rok swojego życia. Wynajmowaliśmy mieszkanie i szczerze powiedziawszy, kiedy przeliczyliśmy wszystkie finanse, stwierdziliśmy, że ciężko będzie nam wyżyć tylko i wyłącznie z jednej pensji. Moja żona zastanawiała się, czy wrócić do pracy. I kiedy tak zastanawialiśmy się, rozmawialiśmy o tym, ja postanowiłem modlić się i szukać woli Bożej. Kiedy wstałem po naszej rozmowie kolejnego dnia z samego rana, Duch Święty wyraźnie do mnie przemówił, że powinienem pójść i modlić się w tej sprawie. I kiedy modliłem się i pytałem Boga, czy moja żona powinna wrócić do pracy, Bóg natychmiast odpowiedział mi przez fragment z czwartego rozdziału listu do Filipian, dziewiętnastego wersetu, gdzie apostoł Paweł napisał takie słowa. Lecz mój Bóg zaspokoi wszelką waszą potrzebę według swego bogactwa w chwale w Chrystusie Jezusie. Natychmiast w swoim duchu wiedziałem, że moja żona nie powinna iść do pracy, że ja nadal powinienem skoncentrować się na służbie, powinienem służyć innym ludziom i wykorzystywać czas tak, jak mogę i że Bóg po prostu zaspokoi wszystkie nasze potrzeby. Dlatego, że jeśli moja żona poszłaby do pracy, wiązałoby się to z tym, że musiałbym ograniczyć swoje działania ewangelizacyjne. I oczywiście, jeśli taka byłaby wola Boża, to tak bym uczynił. Jednak Bóg postanowił inaczej. I ostatecznie moja żona tej pracy nie podjęła, tylko nadal zajmowała się wychowywaniem naszej córki i niczego nam nie zabrakło. Mieliśmy wszystkiego pod dostatkiem, a nawet nam zbywało i mogliśmy dzielić się z innymi. Po prostu Bóg okazał się jak zawsze wierny i zaspokoił wszelką naszą potrzebę, tak jak zostało napisane to w czwartym rozdziale listu do Filipian. Inna bardzo ważna decyzja, którą podjąłem parę miesięcy temu, myślę, że była to jedna z najważniejszych decyzji w moim życiu, również miała miejsce po tym, kiedy Bóg przemówił do mnie przez fragment z Ewangelii Mateusza.
Pewnie kiedyś nieco więcej o tym opowiem, ale wiązało się to z podjęciem pewnego ryzyka. I nigdy w życiu tego ryzyka bym nie podjął, gdyby nie fakt, że Bóg przemówił do mnie przez ten fragment z Ewangelii Mateusza. Ostatecznie tą decyzję podjąłem, nie zważając na ryzyko i bardzo dobrze na tym wyszedłem. Więc warto szukać przede wszystkim potwierdzenia w Słowie Bożym. Szukać tego prowadzenia od Ducha Świętego. Ale żeby nie było tak kolorowo, miałem też w swoim życiu wiele porażek i działo się tak dlatego, bo zignorowałem to, co jest napisane w Słowie Bożym. Bóg ostrzegał mnie przez różne fragmenty ze Słowa Bożego, żebym nie podejmował pewnych decyzji, żebym nie stawiał pewnych kroków. Ja ignorowałem to i niestety wiązało się to z potężną stratą. Ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby wyciągnąć z tego lekcję i nie popełniać więcej tych samych błędów. Więc trzymajmy się tego, co powiedział król Dawid w Psalmie sto dziewiętnastym, że nasza ścieżka oczyści się wtedy, kiedy będziemy zachowywać się według Bożego Słowa. Po drugie, Bóg przemawia do nas poprzez sny. I zanim powiem trochę więcej na ten temat, sprostujmy sobie jedną rzecz. Są ludzie, którzy cytują takie fragmenty jak ten z dwudziestego trzeciego rozdziału Księgi Jeremiasza, żeby pokazać, że nie powinno się wierzyć snom. Słyszałem, co mówią prorocy, którzy prorokują kłamstwa w moje imię, mówiąc: miałem sen, miałem sen. Jak długo to będzie w sercu tych proroków, którzy prorokują kłamstwa? Są przecież prorokami złudy własnego serca. Fałszywi prorocy, których Bóg ganił w Starym Testamencie, którzy opowiadali sny, którzy mówili miałem sen, miałem sen, to byli ludzie, którzy głosili Izraelowi pokój, głosili Izraelowi, że wszystko jest w porządku, pomimo tego, że Izrael trwał w nieposłuszeństwie względem Boga i w bałwochwalstwie. To nie były zwykłe sny, to były kłamliwe przesłania, które wprowadzały w błąd synów Izraela, mówiąc im, że wszystko jest w porządku, podczas kiedy tak nie było. Były to kłamliwe przesłania, które przeciwstawiały się Słowu Boga. No ale czy powinniśmy wierzyć wszystkim snom? Oczywiście, że nie. Natomiast czy Bóg przemawia do nas przez sny? Oczywiście, że tak, bo znajdujemy mnóstwo przykładów w Słowie Bożym, że Bóg przemawiał do kogoś przez sny, czy też we śnie. Są różne sny. Sny mogą pochodzić od nas, z naszej własnej duszy, z naszych pragnień, ale mogą również pochodzić od Boga. Zarówno w Starym, jak i w Nowym Testamencie Bóg przemawiał do ludzi przez sny. Bóg robił to nawet względem ludzi niewierzących, takich, którzy nie byli chrześcijanami, czy nie byli wyznawcami Boga Izraela. Więc Bóg również może przemawiać przez sny do ludzi niewierzących, czy też do ludzi, którzy nie są chrześcijanami. W Księdze Hioba czytamy takie słowa. Bóg bowiem mówi raz i drugi, ale człowiek tego nie dostrzega. We śnie, w nocnym widzeniu, gdy twardy sen spada na ludzi, w czasie drzemki na łóżku, wtedy otwiera ucho ludzkie i pieczętuje ich pouczenie, aby odwieść człowieka od złego czynu i zabrać od niego pychę. Naturą Boga jest to, aby przemawiać, ale człowiek może tego nie dostrzegać, tak jak czytamy o tym w Księdze Hioba. W Księdze Rodzaju czytamy o Józefie, któremu Bóg objawił jego powołanie właśnie poprzez sny, w których Józef Zobaczył kłaniających mu się braci w formie snopów, a później kłaniających mu się ojca i matkę w formie księżyca i słońca. I warto przy okazji tej historii powiedzieć, że Bóg bardzo często przemawia do nas w sposób zagadkowy. Mógłby to robić wprost, mógłby to robić bezpośrednio. Dlaczego Bóg często przemawia do nas w sposób zagadkowy, w sposób pełen symboli? Myślę, że jest tak dlatego, abyśmy nauczyli się głębiej kopać w duchu, abyśmy się nauczyli spędzać z Nim czas w poszukiwaniu odpowiedzi od Niego. Księga Przysłów, dwudziesty piąty rozdział, drugi werset mówi tak. Chwałą Boga jest sprawę taić, ale chwałą królów jest sprawy dociekać. Bóg poprzez sny i we snach przemawiał między innymi do faraona, do króla Abimeleka, do Jakuba, do Salomona, do Daniela, do króla Nabuchodonozora, czy w Nowym Testamencie do Józefa, męża Marii, czy też do apostoła Pawła. Sny i przemawianie Boga poprzez sny do swoich ludzi, czy też nie do swoich ludzi, ale ogólnie do ludzi, było jedną z najczęstszych form komunikacji Boga z człowiekiem w Biblii. Dlaczego więc my mielibyśmy tą formę komunikacji ignorować? A raczej powinniśmy wszystko badać i zadawać sobie pytania, czy czasem Bóg nie chce mi czegoś przez mój sen powiedzieć. Kiedy ja około dwóch lat temu szukałem potwierdzenia u Boga tego, czy nadal powinienem pełnić działalność ewangelizacyjną, Bóg przemówił do mnie właśnie we śnie, mówiąc mi, żebym więcej nie zadawał mu pytań dotyczących tego, czy powinienem głosić Ewangelię, dlatego że to zostało już objawione w Jego Słowie, że mam wierzyć Jego Słowu. Dosłownie takie słowa usłyszałem we śnie. Zanim natomiast zacząłem głosić Ewangelię, miałem sny dotyczące tego, że głoszę Ewangelię, że modlę się o ludzi chorych, że wypędzam demony. Miałem również sny, że spotykam pewnych ludzi na swojej drodze, z którymi Bóg później mnie połączył. Miałem sny, że pewni ludzie z mojego życia odejdą i tak się później działo. Odchodzili oni z mojego życia, albo jacyś ludzie pojawiali się w moim życiu i Bóg dawał mi sny dotyczące tego, po co oni w moim życiu się pojawili. I to nie jest absolutnie nic specjalnego, dlatego że po rozmowach z wieloma osobami wiem, że Bóg przemawia do nich dokładnie w taki sam sposób. Nie bagatelizuj więc swoich snów, ale raczej zachowuj pewne rzeczy w swoim sercu. Badaj, czy to był sen od Boga. Zapisuj sobie pewne rzeczy, które ci się śniły i masz wrażenie, że są one ważne. Zazwyczaj po snach, które są od Boga, będziesz czuł takie wyraźne wewnętrzne poruszenie, aby zwrócić uwagę na to, co ci się śniło. Możesz czuć pewnego rodzaju niepokój, pewnego rodzaju jakąś taką trwogę w sercu. I warto sobie tutaj powiedzieć, że wiele osób popełnia ten błąd, że kiedy na przykład odczuwają lęk w swoim śnie, biorą to za sen od diabła i nie przykładają należytej uwagi do tego, co im się śniło.
To jest wielki błąd. Dlatego, że kiedy faraon w Księdze Rodzaju otrzymał sen od Boga, czuł się zatrwożony w swoim sercu. Tak samo król Nabuchodonozor w Księdze Daniela odczuwał wewnętrzny lęk, niepokój, trwogę. I właśnie to ta trwoga zarówno faraona, jak i króla Nabuchodonozora doprowadziły do miejsca, gdzie szukali oni wytłumaczenia swojego snu, co bezpośrednio przełożyło się później na życie Daniela i Józefa w Egipcie. Doprowadziło do tego, że zostali oni wprowadzeni do miejsca swojego przeznaczenia. Więc tym bardziej, jeśli odczuwasz jakąś wewnętrzną trwogę po tym, co ci się śniło, zwróć na to uwagę, bo to może być Bóg, który zwraca ci uwagę na to właśnie, co ci się śniło. Swoją drogą, jeśli masz jakieś historie związane z tym, że Bóg przemówił do ciebie we śnie albo przemówił do ciebie przez sen, dał ci jakieś wskazówki dotyczące twojego życia, tego, co powinieneś uczynić, tego, gdzie powinieneś pójść, w co powinieneś wejść, to podziel się w komentarzu. Jestem ciekawy, jak wielu z Was ma takie historie, że Bóg pchnął Was w jakieś miejsce właśnie poprzez sen, czy objawił Wam to, co dzieje się w Waszym życiu właśnie poprzez sen. Po trzecie, Bóg przemawia do nas poprzez pragnienia. Nie mylić z zachciankami, nie mylić z pożądliwościami. W liście do Filipian czytamy takie słowa. Bóg bowiem sprawia we was chęć i wykonanie według Jego upodobania. Pragnienia, które my mamy w sobie, mogą być motywowane współczuciem, mogą być motywowane miłością, ale mogą być też wywołane gniewem. To nie zawsze jest zła emocja. My musimy patrzeć na to, dlaczego my odczuwamy gniew, dlaczego czujemy się tak, jak się czujemy. Może tak być, że to Duch Święty wzbudza w nas gniew na jakiś porządek rzeczy. Możesz mieć na przykład w sobie gniew w związku z bezprawiem, które ma miejsce wokół ciebie. Albo w związku z tym, że diabeł złapał w kłamstwa jakąś osobę, na której ci zależy. I to właśnie ten gniew stanie się motorem napędowym twoich działań. Bóg wykorzysta go po to, aby pchnąć cię w miejsce twojego powołania lub zanieść komuś pomoc. Badaj, skąd to pochodzi. Możesz być również poruszony poprzez współczucie, które pojawi się w tobie. I to pragnienie motywowane współczuciem doprowadzi cię do tego, że zaniesiesz pomoc ludziom, którzy są w jakiejś trudnej sytuacji życiowej. W księdze Nehemiasza czytamy o Nehemiaszu, który przebywając w niewoli babilońskiej dowiaduje się o tym, że mury Jerozolimy zostały zburzone, a jego bramy zostały spalone ogniem.
Odczuwa on w związku z tym głęboki smutek, głębokie złamanie w swoim duchu, co ostatecznie okazuje się stanem ducha, który wywołał w nim sam Bóg. I właśnie ten stan ducha doprowadził do tego, że ostatecznie Nehemiasz odbudowuje mury miasta, odbudowuje jego bramy i udaje mu się to w pięćdziesiąt dwa dni. I tak jak Nehemiasz, możesz nosić w sobie pewnego rodzaju duchowe brzemię, które popchnie cię do działania. Możesz mieć pragnienie, aby nagrać swoją historię i udostępnić ją w internecie, co okaże się przełomem dla ciebie. Możesz mieć pragnienie, żeby pojechać na jakieś wydarzenie chrześcijańskie, ukończyć szkołę misyjną, pojechać na obóz chrześcijański, który okaże się jakimś przełomem dla twojego życia i nigdy się tego nie dowiesz, jeśli za tym nie pójdziesz, jeśli nie spróbujesz pójść właśnie w te miejsca. Więc obserwuj swoje pragnienia, bo to właśnie one mogą być czymś, co pchnie cię w miejsce twojego powołania i przeznaczenia. Więc najczęściej wygląda to tak, że pojawia się w tobie chęć, która jest wywołana przez Boga. Chęć, aby coś wykonać, a następnie Bóg również daje siły, aby to wykonać. Ja dwa lata temu otrzymałem takie pragnienie, aby rozpocząć chrześcijański podcast. Modliłem się o to, myślałem o tym, pragnąłem tego, ale w pewnym momencie zdałem sobie sprawę, że na chwilę obecną jest to niemożliwe i zakopałem to pragnienie, które wróciło do mnie w maju tego roku. I kiedy znowu zacząłem się o tą sprawę modlić, Bóg w tym momencie otworzył drzwi. Więc może tak być, że Bóg właśnie poprzez pragnienia będzie popychał cię do działania. Pamiętaj jednak, żeby na pierwszym miejscu zawsze stawiać szukanie Królestwa Bożego. I zadaj sobie zawsze pytanie, komu to, co chcę uczynić, przyniesie chwałę? Czy jest to zaspokojenie jakichś moich ambicji, czy jest to tylko nakarmienie mojego ego, czy raczej ja pragnę w czysty sposób przynieść chwałę Jezusowi Chrystusowi? Jeśli nosisz w sobie takie pragnienie, Bóg prędzej czy później pomoże ci je zrealizować. Nawet jeśli je w sobie zakopałeś, przyjdzie taki moment, że Bóg je na nowo odkopie i pomoże ci je zrealizować. Bądź cierpliwy, dlatego że nasz Bóg jest dobrym Bogiem, który spełnia pragnienia naszego serca. Po czwarte, Bóg będzie przemawiał do ciebie przez swojego ducha, którego włożył w twoje wnętrze. W Księdze Dziejów Apostolskich czytamy takie słowa. A gdy Piotr rozmyślał nad tym widzeniem, duch powiedział do niego: oto szukają cię trzej mężczyźni. Wstań więc, zejdź i idź z nimi bez wahania, bo ja ich posłałem. I w kolejnym fragmencie czytamy: a gdy oni odprawiali służbę Panu i pościli, Duch Święty powiedział: odłączcie mi Barnabę i Szawła do dzieła, do którego ich powołałem. Widzimy więc na podstawie tych dwóch fragmentów, że Bóg pragnie również do nas przemawiać w bezpośredni sposób przez Ducha Świętego. Jest to akurat Jedna z najrzadszych form przemawiania Boga, której ja w swoim życiu doświadczam, ale uważam, że to nie jest wynikiem tego, że Bóg nie chce do mnie w taki sposób przemawiać, tylko jest to często moja wina, bo ja z natury jestem dosyć roztrzepany, jestem dosyć chaotyczny i w ciągu dnia wiele myśli krąży po mojej głowie. I mówię o tym dlatego, bo chcę być z wami w stu procentach szczery. Pragnę wam również pokazać, że ja nie jestem nie wiadomo kim i że ja również zmagam się w tym słuchaniu głosu Bożego, ale to, co jest pewne, to, że Bóg znajdzie sposób na to, żeby się z tobą skomunikować. Ty jedynie tego pragnij. Jedno jest pewne, Duch Święty na pewno nie będzie przemawiał do nas wbrew temu, co jest napisane w Piśmie Świętym, więc powinniśmy je znać. W jaki sposób my możemy wzrastać w tym słuchaniu głosu Ducha Świętego? Na pewno poprzez zadawanie Mu pytań, na przykład Duchu Święty, co Ty sądzisz o tej sytuacji? Albo Duchu Święty, jaką decyzję powinienem podjąć? I wsłuchuj się w to, co On do ciebie powie. I On przemówi albo przez sen, albo przez bezpośrednie słowo skierowane do twojego serca, albo poprzez Słowo Boże. Możesz też spróbować pościć i oddzielić się na jakiś czas, aby lepiej usłyszeć, co Duch Święty chce ci w danym temacie przekazać. Po piąte i ostatnie, Bóg na pewno chce przemawiać do ciebie przez swoje ciało, którym jest Kościół, czyli poprzez innych braci i siostry w Chrystusie. W Księdze Przysłów dwadzieścia cztery sześć czytamy takie słowa. Bo dzięki mądrej radzie poprowadzisz wojnę, a mnóstwo doradców da ci wybawienie. Żyjemy w takich czasach, gdzie coraz mocniej zaczyna królować indywidualizm. Wiele osób ma takie podejście na zasadzie, że oni słuchają tylko i wyłącznie Boga i nikogo więcej. I oczywiście dobrze jest słuchać się Boga, ale często za takimi postawami w stylu ja słucham tylko Boga i nikogo więcej kryje się pycha, która, jak wiemy, kroczy przed upadkiem. Wiem to nie skąd inąd, a z własnego doświadczenia, dlatego że sam kilka lat temu znalazłem się w takiej sytuacji, że pojawiła się przede mną możliwość zainwestowania pieniędzy z możliwością szybkiego podwojenia kapitału i z punktu widzenia takiego logicznego wszystko wydawało się ok, wszystko wskazywało na to, że musi się to udać. Jednak kiedy przedstawiłem tą sprawę braciom, oni mieli niepokój dotyczący tej sytuacji. Powiedzieli, że nie powinienem tych pieniędzy inwestować. Jednak ja to zignorowałem. Ja zignorowałem ich głos i myślałem sobie wtedy, że ja wiem lepiej, że oni pewnie niewłaściwie to rozeznają i że ja im pokażę, że szybko te pieniądze obrócę i oni zobaczą, że to ja lepiej potrafię usłyszeć Ducha Świętego. Kierowałem się emocjami, kierowałem się swoim brakiem rozeznania, kierowałem się tylko i wyłącznie swoją głupotą wtedy i swoim brakiem doświadczenia. I niestety straciłem te pieniądze. Nie posłuchałem ich, ale wyciągnąłem wnioski i już coraz bardziej uważnie zaczynam zwracać uwagę na to, co mają do powiedzenia inni bracia i siostry. Jest zdecydowanie zbyt wiele osób, z ust których słyszałem takie słowa, że oni słuchają tylko i wyłącznie Jezusa i nikogo więcej.
W pewnym momencie swojego życia odrzucili głos dojrzalszych od siebie braci w Chrystusie i wylądowali w totalnych herezjach. Wrócili do starych grzechów, ich życie się rozpadło, ich rodziny się porozpadały i powracali do starych nałogów. Prawie zawsze było to wynikiem oddzielenia się od ciała Chrystusa, oddzielenie się od innych braci i sióstr, zamknięcie swoich uszu na to, co mają do powiedzenia inni. Osobiście uważam, że właśnie za takim indywidualizmem w Kościele Jezusa Chrystusa stoją demony, które doprowadzają właśnie poprzez taki niezdrowy indywidualizm do upadku wiele, wiele osób. Zdecydowanie zbyt wiele. I ja zdaję sobie sprawę z tego, że w tym środowisku chrześcijańskim jest wiele pseudoliderów, którzy są apodyktyczni, narcystyczni, którzy chcą budować swoje imperium, którzy są kontrolujący, ale nie brakuje również takich, którzy mają serce sługi i którzy naprawdę z czystego serca chcą nieść pomoc innym członkom ciała Chrystusa. Dziś wielkim błogosławieństwem dla mnie jest głos innych braci i sióstr ze wspólnoty, którą tworzymy. I myślę, że gdyby nie ich rady i modlitwy, pewnie poszedłbym w niewłaściwym kierunku. Samotne chrześcijaństwo to niestety dzisiaj wielkie zwiedzenie, przez które diabeł zbiera wielkie żniwo. Dlatego upewnij się, że masz wokół siebie mądrych doradców, którzy w momentach, w których będziesz potrzebował podjąć jakąś decyzję, są po to, aby tą radą ci usłużyć. Zwłaszcza postaraj się o to, aby mieć wokół siebie ludzi, którzy są bardziej dojrzalsi w wierze od ciebie, którzy są dłużej nawróceni od ciebie. W pierwszej Księdze Królewskiej czytamy o synu króla Salomona Roboamie, który zamiast posłuchać rady starszych, zdecydował się posłuchać rady młodzieńców, swoich rówieśników, co ostatecznie doprowadziło do złych konsekwencji i rozpadu Królestwa Izraela. Roboam postawił na niedoświadczenie i młodzieńczą dumę, zamiast na doświadczenie i starczą pokorę. Módl się i słuchaj Ducha Świętego, ale również konsultuj swoje decyzje z innymi, bardziej doświadczonymi od siebie ludźmi, bo jak czytaliśmy wcześniej, to mnóstwo doradców da ci wybawienie. To tyle, jeśli chodzi o pięć sposobów tego, w jaki sposób Bóg do nas przemawia. Mam nadzieję, że ten film będzie dla ciebie błogosławieństwem. Mam nadzieję, że to pomoże ci lepiej usłyszeć Boga i odkryć kierunek, w którym On chce, abyś ty podążał. Jeśli pragniesz się odwdzięczyć, to proszę, udostępnij ten film innym osobom. Doprowadzi to do tego, że zwiększą się jego zasięgi i większa ilość osób będzie mogła być nim pobłogosławiona. Również jeśli Cię to pobłogosławiło, proszę, zostaw komentarz w celu niesienia zachęty dla innych ludzi, którzy tutaj trafią. Dziękuję za wysłuchanie tego materiału i do zobaczenia.